Na Mount Everest było trzy tysiące osób. Na Księżycu było dwunastu ludzi. Ale na dnie rowu mariańskiego tylko trzy osoby. Mamy lepsze mapy powierzchni Marsa niż dna oceanów. Na dnie oceanu jest ciemno, nic nie widać. Aż dziewięćdziesiąt cztery procent życia na Ziemi odbywa się właśnie w głębinach morskich. Ludzie poznali do tej pory tylko pięć procent geografii tego podwodnego świata. Najgłębsza dziura wywiercona przez człowieka ma dwanaście kilometrów. Środek Ziemi jest sześć tysięcy trzysta siedemdziesiąt kilometrów pod powierzchnią Ziemi. Zakładamy, że na Ziemi jest od dziesięciu do dwudziestu milionów gatunków, z czego ludzie potwierdzili i opisali do tej pory tylko dwa miliony. Nie ma żadnych dowodów na istnienie bądź nieistnienie kosmitów. Wielokrotnie słyszeliśmy o U F O, ale U F O to nic innego jak N O L, niezidentyfikowany obiekt latający, który nie musi być spodkiem. To najczęściej statek powietrzny, samolot szpiegowski innego państwa. A tutaj inne ciekawostki, przydatne, ale nie naukowe. <laughs> Woda słodka stanowi trzy procent wszystkich wód. Gdyby w oceanach nie była woda słona, tylko słodka, o wiele szybciej by zamarzało, było więcej lodu, dodatkowo prądy morskie praktycznie by nie istniały. Co oznacza, że takie kraje jak Polska byłyby o wiele bardziej zimne, a kraje gorące byłyby gorące nie do wytrzymania. Wody różnią się gęstością, poziomem zasolenia, temperaturą czy innymi właściwościami. Tutaj widzimy Bałtyk i Wisłę, które ostatecznie się wymieszają, bo wszystkie wody się mieszają nawet w minimalnym stopniu. Na wcześniejszych zdjęciach było widać Pacyfik zasolony, do którego wpływają słodkie wody lodowcowe. Słońce jest gwiazdą, nie planetą. Księżyc tak samo jak Ziemia nie świeci, po prostu odbija światło słoneczne, jest jedynym naturalnym i stałym satelitą Ziemi. A sama Ziemia posiada około pięć tysięcy sztucznych satelit wypuszczonych przez ludzi, działa z nich obecnie około dwa tysiące. Dzisiejszy, nawet najtańszy smartfon posiada większą wydajność i większą moc operacyjną niż komputery, które wysyłały ludzi w kosmos czy na Księżyc w ramach misji Apollo. A tu filmik, gdzie pokazuje prawdziwe wymiary różnych budynków, zwierząt i tak dalej. Nie ma na świecie żadnego potwierdzonego przypadku, by wieloryb połknął człowieka. Przełyki płetwali błękitnych są za wąskie, by człowiek przeszedł. Zdarzyło się, że człowiek pływający wśród ławicy został przez wieloryba wzięty do buzi, ale ten za chwilę go wypluł. Zagrożeniem mógłby być kaszalot spermacetowy z zębowatych, mniejszy kuzyn płetwala błękitnego, bo on ma już większy przełyk i pełno ostrych zębów, ale one na ludzi nie polują, nie mają żadnego interesu, by nas jeść. I do nich się generalnie nie zbliżamy, bo mogą nas niechcąco uderzyć na przykład. Te potężne węże są mniej groźne niż małe jadowite, bo to dusiciele, nie mają jadu. Taki wąż, widząc człowieka, najczęściej rezygnuje, choć nie zawsze. No jesteśmy dla niego po prostu niewymiarowi i za duzi, mamy za szerokie ramiona. Taki wąż najpierw nas udusi i zmiażdży, a potem zacznie połykać. Jednak prawie zawsze zrezygnuje, no bo jesteśmy za duzi, niewymiarowi, no ale wtedy jesteśmy już martwi. Jest tylko kilka przypadków, gdzie faktycznie wąż połknął człowieka.
A tu naukowe ciekawostki. Gdyby nie było słodkiej wody, to nasza planeta wyglądałaby tak. Skały pustynne i piaszczyste pustynie. Po prostu życie nie wyszłoby z wody. Nie byłoby tych lasów, tropików, życia na ziemi. Ono by nie wyszło z wody, więc też nie byłoby ludzi. Tak samo gdyby dinozaury dzisiaj po ziemi chodziły, nas też by nie było. To one byłyby naczelnymi, to one by rządziły, były na szczycie układu pokarmowego, więc człowiek byłby niepotrzebny, nie byłoby tej pustki, którą człowiek wypełnił. Kocham Park Jurajski, ale tam dinozaury są większe, groźniejsze i straszniejsze, a tyranozaur mógł wyglądać tak. Te straszne, mądre velociraptory były o wiele niższe tak naprawdę i mogły być upierzone. Film opowiada o dinozaurach, ale nie w sposób naukowy. Wielu naukowców dzisiaj widzi dinozaury w ptakach. Zakłada się, że droga ewolucji doprowadziła je do tego stanu. I dinozaury też nie brzmiały tak jak w Parku Jurajskim. A jeśli chcesz dowiedzieć się, czy wieloryb bądź wąż może połknąć człowieka, bądź czy kiedykolwiek to się stało, kliknij o tu. Seszele, Malediwy, Kiribati, część Japonii jak Osaka czy Tokio, czy włoska Wenecja mogą wkrótce zniknąć z mapy świata z powodu zalania przez wodę. Tak na przykład wygląda stolica Malediw, dość podobna do Wenecji pod względem ilości wody. Te państwa, tereny miasta są po prostu położone bardzo nisko i kiedy poziom wody wzrośnie, to prawdopodobnie do dwa tysiące setnego roku żadnego z nich już nie będzie. Wielka Brytania może się rozpaść po prostu na Szkocję, Walię i Anglię, ponieważ coraz więcej Szkotów chce być państwem totalnie niezależnym i nie chce też razem z Wielką Brytanią opuszczać Unii Europejskiej. Chyba wszyscy słyszeliśmy o Katalończykach, którzy chcą niezależności od Hiszpanii, z którą na razie są połączeni. Barcelona jest w Katalonii na przykład, a powodem jest przede wszystkim to, że Katalonia jest o wiele bardziej bogata od reszty Hiszpanii. Zakłada się, że mieszkańcy Korei Północnej w końcu się zbuntują, bądź sama władza uzna, że należy się otworzyć. To będzie koniec Korei Północnej, jaką znamy. Duża część Mołdawian chce przyłączenia do Rumunii, a inni osobnej autonomii. Polska jest czwartym krajem, który był w kosmosie. Do tej pory byli tam przedstawiciele czterdziestu jeden państw. Robert Lewandowski został najlepszym piłkarzem roku według UEFA. Ze Świnoujścia jest bliżej do jedenastu europejskich stolic niż do Przemyśla. I z Przemyśla jest bliżej do czternastu europejskich stolic niż do Świnoujścia. Ejszyszki na Litwie to najbardziej polskie miasto poza Polską. Aż osiemdziesiąt trzy procent mieszkańców uważa się za Polaków. Chicago w Stanach Zjednoczonych uznawane jest za drugie największe polskie miasto za Warszawą i największe polskie miasto poza Polską ze względu na ilość Polaków, która tam mieszka. Aż dwadzieścia jeden milionów Polaków mieszka poza Polską, to czterdzieści procent. W Lublinie przy ulicy Jantarowej pośród nowoczesnych bloków odbywają się co roku żniwa, ponieważ rolnik nie zdecydował się sprzedać swojej działki, tylko dalej uprawia. Kliknij tu, jeśli chcesz wiedzieć, co się stanie, gdy będziesz pić tylko Coca-Colę. Zero wody, zero herbaty, tylko colę. <laughs> Gdy myślimy o green screenie, mamy na myśli film. No robi wrażenie, ale green screen widzimy też w telewizji codziennie. Oto program Moniki Olejnik, gościem Patryk Jaki, no studio takie fajne. A tutaj już bez efektu Monika Olejnik, były prezydent Lech Wałęsa, tak to wygląda. Program Kawa na ławę, poważna rozmowa o polityce, elegancko. Albo No ciężko się skupić w takim zielonym pokoju. Ta dynamiczna, pełna efektów debata naprawdę wygląda tak. O tym każdy chyba wie, ale na wszelki wypadek powiem. Osoba, która prezentuje nam pogodę, musi po prostu na wyczucie wiedzieć, musi się wyuczyć, gdzie mniej więcej co się znajdzie na mapie i to pokazać. Więc jeśli w twoim ulubionym programie nikt nigdy nie nosi nic zielonego, to prawdopodobnie korzystają z takich efektów. Kliknij tu, by zobaczyć, jak kręcą bajki, seriale i tak dalej. <laughs> Serial Miodowe Lata był kręcony na scenie teatru wraz z publicznością. Tak wyglądają kulisy bajki Sąsiedzi. Rodzinki kropka p l też nie kręcili w prawdziwym domu, tylko na hali, a widok za drzwiami to po prostu wielkie wydrukowane zdjęcie osiedla. Świat według Kiepskich to też hala, tutaj macie sypialnię Kiepskich, a tutaj dom Paździochów, jak widać potężny. Baranek Shaun to praktycznie taka sama sprawa jak w przypadku sąsiadów. Ale przy takiej makiecie to się serio trzeba napracować. A Teletubisie to po prostu aktorzy przebrani za Teletubisiów, zawsze się tego bałem. Władcy Much wiadomo, kreskówka powstaje komputerowo. Budynek z czołówki trzynastego posterunku istnieje, choć wiadomo, że tam nie kręcono. Pierwsza Piękna i Bestia to animacja. A nowa wersja to normalny film, tylko używa efektów, będzie o tym filmik. Ogień nie zostawia cienia. W taki sposób dzidziusiom robi się badanie rentgenowskie. I <laughs> na środku tej karty też jest ósemka. Prawidłowo nie przelewa się makaronu czy ryżu do durszlaka, ale tym durszlakiem zatyka się ten garnek i wtedy się wylewa woda. Co całe życie w kłamstwie. A dziura na końcu rączki patelni jest po to, żeby dać tutaj łyżkę. Tak wygląda szkielet żółwia. Niby oczywiste, ale co? SpongeBob nie jest serem, tylko gąbką. Bar pod tłustym krabem w SpongeBobie to tak naprawdę pułapka na kraby. A domek tego typu w SpongeBobie to jest po prostu tłumik, odpad. Zresztą tam w SpongeBobie wiele rzeczy to są jakieś odpady i resztki. Spoko, ja też się dzisiaj o tym dowiedziałem. Jak coś, tutaj jest klik do filmiku, gdzie pokazuję, jak powstają bajki, seriale, filmy za kulisami. Naprawdę można się cudów dowiedzieć. Najwyższy szczyt Białorusi wygląda tak, ma trzysta czterdzieści sześć metrów nad poziomem morza. Białoruś jest nazywana płucami Europy. Ponad jedna trzecia, prawie czterdzieści procent Białorusi to lasy. Polska jest piątym najważniejszym partnerem Białorusi. Białoruś ma nowoczesne drogi szybkiego ruchu, stan dróg na Białorusi jest uznawany za lepszy niż na Ukrainie czy w Rosji. Na Białorusi mieszka dziewięć i pół miliona osób. Aż trzy miliony osób nie mówi tam po białorusku, bardziej popularny jest rosyjski. Białoruś jest krajem bezpiecznym, bardzo zielonym, czystym i spokojnym. Białorusini kochają potrawy z ziemniaków. Białoruś jest biedniejsza od Polski, ale nie jest krajem trzeciego świata. Zakłada się, że na Białorusi może mieszkać aż milion Polaków. Występują najczęściej w okolicy Grodna.
Titanic w porównaniu do największych współczesnych statków jest malutki. W przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze pierwsza klasa na Titanicu kosztowała sto tysięcy dolarów. Kraby potrafią być bardzo duże, to na przykład krab palmowy. A to już japoński krab, który potrafi osiągnąć cztery metry długości. Wielbłądy są większe od koni i potrafią szybko biegać, choć nie tak jak konie. Bizony są potężne. Choć na zdjęciu mamy hybrydę psa i wilka, czyli wilczka, to wilki są mniej więcej takich rozmiarów, czyli o wiele większe od typowych psów. Światła uliczne wydają się być małe, no bo są wysoko nad nami. Pluton w porównaniu do Ziemi jest malutki. Księżyc jest mały, stanowi dwadzieścia siedem procent Ziemi, czyli potrzebne byłyby cztery księżyce, by był wielkości Ziemi. Jakie węże w Polsce mamy? Wąż Eskulapa dusiciel. Żywi się gryzoniami, człowiekowi w żaden sposób nie zagraża. Jako jedyny w Polsce potrafi chodzić po drzewach. Żmija zygzakowata jest jedynym niebezpiecznym dla człowieka wężem. Jest jadowita, to co ją odróżnia to pionowa źrenica i zygzaki na ciele. W przypadku ukąszenia nie panikujemy, tylko dzwonimy na pogotowie, a połowa ukąszeń i tak jest bez jadu. Gniewosz plamisty ma plamy, które czasami momentami łączą się i wyglądają jak zygzak żmii, ale to nie to. Ma trochę taką tępą twarz, od człowieka ucieka, chociaż potrafi nas ukąsić w chwili zagrożenia, choć możemy to zignorować, bo on jest niejadowity, robi to na pokaz. Zaskroniec również żadnym zagrożeniem dla nas nie jest, można go łatwo rozpoznać po dwóch żółtych plamach z tyłu głowy. Żaden inny wąż tutaj takich plam żółtych nie ma. Choć zaskroniec potrafi syczeć, żeby nas przestraszyć. A padalec to jaszczurka bez noga, która udaje węża, zero zagrożenia. Jeśli uznasz, że teraz zamiast wody chcesz pić tylko Coca-Colę, to będzie trzeba wypić osiem takich puszek dziennie. To trzysta dwanaście gram cukru. Tyle cukru ma sześć tabliczek czekolady. A zwykły człowiek dzisiaj spożywa mniej niż czterdzieści gram dziennie cukru. To osiem tysięcy dodatkowych kalorii co tydzień od samego picia. Napoje tego typu z taką zawartością sprawiają, że chce nam się iść więcej, więc tych kalorii będzie bardzo dużo. Będziesz też często chodzić do toalety. Twoje ciało będzie bardzo obciążone, obtłuszczenie wątroby, mdlenie od tak, poważne problemy. Oczywiście też cukrzyca. O poważnych problemach z witaminami chyba nie muszę wspominać. Aż w końcu umrzesz na zawał, ale zanim to będziesz taki potężny, wielki, mieć problemy z ruszaniem się, a twoje zęby to ci chyba dawno po prostu wypadną, ten cukier ci je zje. Ale wypicie okazyjnie takiej puszki raz w tygodniu czy raz na miesiąc jest w stu procentach bezpieczne. Ta influencerka nie jest w żadnym samolocie. Ludzie po prostu płacili za studio, które wygląda jak wnętrze samolotu. Być może tak wygląda człowiek robiący drobne zakupy odzieżowe, ale tak wygląda człowiek robiący normalne zakupy na co dzień spożywcze. Chłopak za pomocą green screena udaje, że jest w samolocie. Tu udaje, że jest na bardzo znanym festiwalu. Tutaj też, chociaż on nie udaje, nie kłamie specjalnie, tylko on właśnie nam to wszystkim pokazał, jak on to robi.
Osobiście widziałem na peronie w Warszawie Centralnej, jak dziewczyna odłożyła wszystkie bagaże, by zapozować tak. A naprawdę wyglądała tak. Ona w makijażu wygląda obłędnie i przepięknie, ale nie zapominajmy, że to makijaż. Ktoś tutaj, widzę, odmłodniał o jakieś trzydzieści lat? To jest idealne porównanie, idealne życie i prawdziwe. Dziękuję tej dziewczynie za zdjęcia. A tu ja z zakolami i bez. Takie tam trzydzieści lat różnicy. Nikogo nie chcę krytykować, niech każdy pokazuje co chce, tylko pamiętajmy, że to nie jest prawda, że ci ludzie nie są idealni, to internetowe kłamstwo. Co jest dla Polaków najbardziej niebezpieczne? Przekonajmy się. Choroby układu krążenia, miażdżyca, wady serca czy zawały sto siedemdziesiąt pięć tysięcy osób rocznie. Rak i nowotwory złośliwe sto dziesięć tysięcy. Choroby układu trawiennego dwadzieścia tysięcy. Zapalenie płuc dwanaście tysięcy. Cukrzyca osiem tysięcy. Koronawirus do tej pory trzy tysiące cztery osoby. Wypadki dwa tysiące osiemset osób. Grypa siedemdziesiąt pięć osób. H I V i AIDS czterdzieści dwie osoby na rok. Co roku tracimy czterysta tysięcy Polaków. Kobiety żyją średnio osiemdziesiąt jeden lat i sześć miesięcy, mężczyźni siedemdziesiąt trzy lata i sześć miesięcy. Od początku lat dziewięćdziesiątych długość życia kobiet wydłużyła się o sześć lat, a mężczyzn o siedem lat. Kliknij tu, jeśli chcesz wiedzieć, co by było, gdyby na świecie nie było słodkiej wody, bądź gdyby dziś były dinozaury. Oto urocza Kuoki, która w chwili zagrożenia daje swoje dziecko na pożarcie drapieżnikowi, a sama ucieka. Matka roku, co nie? Muszę przestać narzekać na rodziców. Jaś Fasola składa się tylko z czternastu odcinków. Powstało dodatkowo siedem specjalnych, ale to ciągle dwadzieścia jeden. Myślałem, że jest ich dwa tysiące. Między Finlandią a Koreą Północną jest tylko jedno państwo – Rosja. Przy ulicy Myśliborskiej w Warszawie jest blokowisko, które wygląda idealnie jak logo Adidasa. Islandia posiada specjalną aplikację, która powie nam, czy osoba, z którą się teraz zadajemy, nie jest z nami spokrewniona, żeby nie doszło do kazirodztwa. Dziś w ciągu dwóch minut powstaje więcej zdjęć niż cała ludzkość wykonała w dziewiętnastym wieku. Kula to kula, elipsoida to spłaszczona kula, a geoida to taka spłaszczona kula, która jest taka poszarpana. No tutaj widać jak ziemia. Mówię to, żeby nie było, że w tym filmiku nie ma nic mądrego. A tu są naukowe ciekawostki, serio, można sobie kliknąć, są poważne. <laughs> Dokładnie sto pięćdziesiąt trzy lata temu w Warszawie urodziła się Maria Skłodowska-Curie. Jako jedna z pierwszych kobiet w Europie zrobiła prawo jazdy. Jest jedną z czterech osób, które otrzymały Nagrodę Nobla więcej niż raz. I jedną z dwóch, które otrzymały te nagrody w dwóch różnych dziedzinach. Dzięki jej odkryciom powstała radiochemia, kierowała też pierwszymi pracami nad leczeniem raka za pomocą promieniowania. Maria Skłodowska-Curie pokazała, że nie ma czegoś takiego, że kobiecie nie wolno bądź nie wypada, bo nie jest mężczyzną. Nie jest też od mężczyzny ani gorsza, ani głupsza. Jeśli kobieta chce robić karierę naukową albo biznesową, to może. A jeśli uzna, że jednak woli wychowywanie dzieci, bycie w domu, to też super, to jest jej decyzja.
Są zawody, gdzie jest więcej kobiet bądź mężczyzn. Zazwyczaj mężczyźni i kobiety mają inne pasje, hobby, zainteresowania. Jesteśmy różni, ale równi. Prywatnie uważam, że Maria Skłodowska-Curie jest najbardziej wybitną osobą z Polski, a pierwiastek Polon nazwało właśnie na cześć Polski. Polska Polon. <laughs>